Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Matma i kropka. Dzisiaj zajmiemy się egzaminem ósmoklasisty z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zadanie pierwsze. Wśród uczniów klas ósmych przeprowadzono ankietę. Jedno z pytań tej ankiety zamieszczono poniżej. Jakie filmy oglądasz najchętniej? Zaznacz tylko jedną odpowiedź. Biograficzne, fantasy, komediowe, przyrodnicze, żadne z wymienionych. I tutaj pod spodem mamy piękny kolorowy diagram i jest to zadanie typu prawda-fałsz. Każdy z uczniów wypełniających ankietę zaznaczył tylko jedną odpowiedź. Czworo spośród ankietowanych zaznaczyło żadne z wymienionych. Procentowy rozkład udzielonych odpowiedzi uczniów przedstawiono na poniższym diagramie. Czyli skoro czterech uczniów zaznaczyło żadne z powyższych, oznacza to, że czterech uczniów to pięć procent. A skoro czterech uczniów to pięć procent, to w ankiecie wzięło udział osiemdziesięcioro uczniów. I drugie zdanie. Filmy fantasy wybrało o dwadzieścia uczniów więcej niż uczniów, którzy wybrali filmy przyrodnicze. Skoro pięć procent to cztery osoby, to czterdzieści procent to jest trzydzieści dwie osoby. Natomiast filmy przyrodnicze, kolor, oznaczone kolorem różowym, jest to dwanaście osób. I teraz filmy fantasy wybrało o dwadzieścia uczniów więcej niż którzy wybrali filmy przyrodnicze. To też jest prawda. Zadanie numer dwa. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wartość wyrażenia cztery do potęgi drugiej dzielone przez pięć minus trzy do potęgi drugiej jest równa. I żeby obliczyć to zadanie, mamy cztery do potęgi drugiej, czyli szesnaście, szesnaście na pięć minus trzy do kwadratu, ponieważ potęgowanie jest ważniejsze od odejmowania, odjąć dziewięć. Musimy sobie sprowadzić do wspólnego mianownika, czyli do piątki, a więc szesnaście piątych minus dziewięć zamienione. I teraz jest to czterdzieści pięć na pięć. I teraz szesnaście minus czterdzieści pięć, ile to będzie? To będzie minus dwadzieścia dziewięć piątych. I zadanie trzecie. Spośród wszystkich liczb trzycyfrowych o sumie cyfr równej sześć wybrano liczbę największą i liczbę najmniejszą. A więc tak, najmniejszą liczbą trzycyfrową jest liczba sto. Ale niestety sto nie ma sumy cyfr równej sześć. Najmniejszą liczbą trzycyfrową będzie więc sto pięć. Tak, ponieważ suma jedynki i piątki to sześć, a więc najmniejsza liczba to sto pięć, natomiast największa liczba trzycyfrowa to może być liczba sześćset. Tak, suma cyfr wynosi sześć, liczba jest trzycyfrowa, no i nie jesteśmy w stanie już dać liczby większej. Tak więc suma tych dwóch liczb daje siedemset pięć.
Zadanie numer cztery. Liczba k jest sumą liczb trzysta dwadzieścia trzy i sto sześćdziesiąt. Czy liczba k jest podzielna przez trzy? Wybierz odpowiedź A albo B i jej uzasadnienie spośród jeden, dwa albo trzy. Liczba k jest sumą liczb. A więc mamy suma tych dwóch liczb to jest trzy, osiem, jeden, tak? Trzeba dodawać od końca zawsze, czyli czterysta osiemdziesiąt trzy. I czy czterysta osiemdziesiąt trzy jest podzielne przez trzy? Zasada podzielności przez trzy to, że suma cyfr musi być podzielna przez trzy, a więc cztery plus osiem plus trzy to jest dwanaście, piętnaście. piętnaście jest podzielne przez trzy, tak. A więc tak. I suma cyfr jest podzielna przez trzy. Zadanie piąte. Dane są trzy liczby. X, Y, Z. Która z tych liczb jest mniejsza od liczby dziesięć do dziesiątej, dziesięć do potęgi setnej? Wybierz właściwą odpowiedź. A więc standardowe działanie na potęgach. Jak się mnoży o tej samej podstawie, to potęgi się dodaje. A więc mamy dziesięć do setnej dzielone przez dziesięć do pierwszej, a więc jest to dziesięć do dziewięćdziesiątej dziewiątej. W przypadku liczby y dziesięć do trzeciej i do piętnastej, jak nawias rozdziela potęgi, to mnożymy, a więc dziesięć do czterdziestej piątej, jeszcze razy dziesięć do sześćdziesiątej. No i to dla nas oznacza, że mamy liczbę większą niż dziesięć do setnej, bo to jest dziesięć do sto piątej. I liczba z dziesięć do pięćdziesiątej razy dziesięć do osiemdziesiątej, czyli dodajemy, to jest dziesięć do sto trzydziestej i dzielone przez dziesięć do dwudziestej odejmujemy potęgi, czyli jest to dziesięć do potęgi sto dziesiątej. A więc odpowiedź x i jest to tylko x. Zadanie szóste. Na uszycie dziewięćdziesięciu jednakowych bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, ile na uszycie sześćdziesięciu jednakowych bluzek w rozmiarze L. Przyjmij, że na uszycie większej lub mniejszej liczby bluzek potrzeba proporcjonalnie więcej lub mniej materiału. Uzupełnij zdania. Na uszycie dwustu czterdziestu bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle samo materiału, ile potrzeba na uszycie A lub B bluzek w rozmiarze L. Na uszycie dziewięćdziesięciu bluzek w rozmiarze S potrzeba tyle materiału, co na uszycie sześćdziesięciu bluzek w rozmiarze L. Czyli na bluzkę S, na trzy bluzki S idzie tyle samo materiału, co na dwie bluzki w rozmiarze L.
Czyli jeśli byśmy sobie podzielili dwieście czterdzieści przez trzy, to byśmy uzyskali wynik osiemdziesiąt i osiemdziesiąt razy dwa to sto sześćdziesiąt. Czyli odpowiedzią będzie odpowiedź A. Na uszycie dwóch bluzek w rozmiarze L potrzeba tyle samo materiału, ile potrzeba na uszycie trzech czy pięciu w rozmiarze S. Dobrze, na uszycie dwóch bluzek w rozmiarze L, czyli jeśli byśmy uszyli dwie bluzki w rozmiarze L, to uszylibyśmy za to samo trzy bluzki w rozmiarze S. No dobrze, i teraz zadanie siódme. Dane jest wyrażenie n do czwartej minus trzy dzielone przez sześć oraz liczby minus trzy, minus jeden, zero, jeden, trzy i dla której z danych wartość podanego wyrażenia jest najmniejsza. Wybierz właściwą spośród podanych. Ponieważ liczba podniesiona do parzystej potęgi zawsze da wynik dodatni, no to musimy sobie rozkminić, że tu będzie na pewno liczba dodatnia odjąć trzy dzielone na sześć. A więc możemy sprawdzić tylko trzy wartości, zero, jeden, trzy. Dla zera to będzie zero minus trzy na sześć minus pół. Dla jedynki to będzie jeden minus trzy, czyli minus dwa na sześć, to to minus dwie szóste, czyli minus jedna trzecia. Oraz dla trójki trzy do potęgi czwartej, tej, no to jest trzy razy trzy, to jest dziewięć razy trzy, dwadzieścia siedem razy trzy, osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt jeden minus trzy, no to jest siedemdziesiąt osiem na sześć. I teraz, która wartość jest najmniejsza? Najmniejszą wartością jest wartość minus jedna druga, podana dla zera. Tak, tych liczb ujemnych nie sprawdzam, ponieważ dla nich będą wyniki dokładnie takie same. Jak tu będzie taki sam jak dla minus jedynki, jak dla jedynki i taki sam jak dla trójki będzie dla minus trójki. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba pierwiastek z sześćdziesięciu jest większa od trzech i mniejsza od czterech. Większa od czterech, mniejsza od pięciu. Ok, jaki znamy pierwiastek w pobliżu pierwiastka z sześćdziesięciu? Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, on jest większy, a pierwiastek mniejszy z ładnej liczby, hmm, no to pierwiastek z czterdziestu dziewięciu. Nasz pierwiastek wpasowuje się pomiędzy nie, czyli pomiędzy ósem pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, który wynosi osiem, i pomiędzy pierwiastek z czterdziestu dziewięciu, który wynosi siedem. A więc między siedem i osiem.
Na osi liczbowej zaznaczono punkt P, R, S oraz podano współrzędne punktów P i R. Odcinek P S podzielono na osiem równych części. Współrzędna punktu S jest równa. A więc mamy siedem. Tutaj mamy od R do P ile części? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć części. Czyli od minus trzech do siedmiu jest pięć części. Czyli każda część ma wartość dwa, tak? Ponieważ siedem minus minus trzy to siedem plus trzy, czyli dziesięć. Więc od minus trójki do siódemki jest dziesięć jednostek różnicy, tak? Bo jest od minus trzech do zera jest trzy i od siedmiu do zera jest też siedem, czyli razem dziesięć, czyli jeden odcinek to dwa. A więc tu mamy siedem, tu będzie dziewięć, jedenaście, a tu będzie trzynaście. Dziesiąte. Plik z prezentacją multimedialną Igora ma rozmiar trzynaście megabajtów. Plik z prezentacją multimedialną Lidki ma dwa i pół raza większy rozmiar, wyrażony w megabajtach, niż plik z prezentacją Igora. Plik Lidki ma większy rozmiar niż plik z prezentacją Igora o trzynaście megabajtów i Lidki jest większy dwa i pół krotnie. A więc plik Lidki ma trzynaście razy dwa to dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć plus połowa, czyli z trzynastu, czyli sześć i pół, czyli dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa i pół. No i teraz musimy jeszcze odjąć plik Igora, który ma trzynaście, czyli to będzie trzydzieści dwa i pół minus trzynaście. Tutaj musimy sobie pożyczyć niestety. I wychodzi nam jeden, dziewięć, czyli dziewiętnaście i pół megabajta. Ogrodnik kupił, zadanie jedenaste. Ogrodnik kupił ziemię ogrodową, którą zaplanował zużyć w maju, czerwcu i lipcu. W maju zużył jedną trzecią masy kupionej ziemi, w czerwcu zużył połowę masy ziemi, która została. Na lipiec pozostało mu jeszcze sześćdziesiąt kilogramów. Jeśli przez x oznaczymy masę zakupionej ziemi, to sytuację przedstawioną w zadaniu opisuje równanie. Czyli tak, zakupił x, później zużył jedną trzecią całego x, a w czerwcu zużył jeszcze połowę x, tak? Czyli od x musimy odjąć jedną trzecią x, później w czerwcu zużywa połowę masy, która została, Jak się zużywa, no to się odejmuje, tak? Ponieważ od masy początkowej odejmujemy. A więc x minus jedna trzecia x to jest tyle, ile w maju mamy. Później zabieramy jeszcze pół, połowę razy tyle, ile nam po tym maju zostało, a więc prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź D. Zadanie dwunaste. Trzy koleżanki kupiły bilety autobusowe w tym samym automacie. Martyna kupiła sześć biletów siedemdziesięciopięciominutowych i zapłaciła dwadzieścia cztery złote. Weronika kupiła cztery bilety dwudziestominutowe i zapłaciła za nie dwanaście złotych. Ania kupiła dwa bilety siedemdziesięciopięciominutowe i dwa bilety dwudziestominutowe. Ile Ania zapłaciła za bilety? Ok. A więc tak, Martyna kupiła sześć biletów siedemdziesięciopięciominutowych za dwadzieścia cztery złote. A więc ile kosztował jeden bilet siedemdziesięciopięciominutowy? Musimy sobie po prostu dwadzieścia cztery złote podzielić na sześć, czyli jeden bilet siedemdziesięciopięciominutowy kosztował cztery złote. Natomiast Weronika kupiła cztery dwudziestominutowe i zapłaciła dwanaście złotych. Czyli bilet dwudziestominutowy kosztował tylko trzy złote. No i teraz mamy pytanie, ile za Ania zapłaciła za bilety. Dwa bilety siedemdziesięciopięciominutowe to jest osiem złotych i dwa bilety dwudziestominutowe to jest sześć złotych, czyli zapłaciła czternaście złotych. Zadanie trzynaste. Dany jest trójkąt A B C, w którym kąt B C A ma miarę trzydzieści pięć stopni. Punkt D leży na boku B C tego trójkąta. Odcinek A D ma taką samą długość jak odcinek B D. Kąt A D C ma miarę sto trzydzieści stopni. Dokończ zdanie. Kąt C A B ma miarę. Kąt C A B, czyli ta, cały ten kąt tutaj zaznaczony przez autorów zadania. Odcinek A D ma taką samą długość jak odcinek B D. To oznacza, że ten trójkąt jest równoramienny. Ten kąt przy wierzchołku D sto trzydzieści stopni razem z tym kątem tworzą kąt półpełny, którego miara jest sto osiemdziesiąt stopni. To oznacza, że tutaj mamy pięćdziesiąt stopni, a te kąty przy podstawie w trójkącie równoramiennym muszą być sobie równe. A więc sto osiemdziesiąt minus pięćdziesiąt to jest sto trzydzieści i sto trzydzieści dzielone na dwa to jest sześćdziesiąt pięć stopni. No i teraz musimy obliczyć jeszcze ten brakujący fragment, czyli sto osiemdziesiąt minus sto trzydzieści, czyli pięćdziesiąt i pięćdziesiąt minus trzydzieści pięć to jest piętnaście. No i teraz musimy dodać te dwa kąty razem, żeby mieć odpowiedź, czyli sześćdziesiąt pięć plus piętnaście. Jest to odpowiedź osiemdziesiąt.
Zadanie czternaste. W pudełku było wyłącznie sześć kulek zielonych i osiem kulek niebieskich. Po dołożeniu do tego pudełka pewnej liczby kulek zielonych, prawdopodobieństwo wylosowania kulki niebieskiej jest równe jedna czwarta kulki niebieskiej. Czyli mamy sobie taką sytuację, że jest w pudełku osiem kulek niebieskich i ta, ta liczba kulek niebieskich się nie zmienia. Natomiast mamy osiem kulek niebieskich i sześć kulek zielonych razem, czyli czternaście kulek, ale dokładają nieznaną nam liczbę kulek zielonych. I prawdopodobieństwo zaczyna wynosić jedną czwartą. Tak, czyli dzielimy liczbę kulek niebieskich na liczbę wszystkich kulek w pudełku, czyli czternaście plus nieznaną nam liczbę dołożonych kulek. I to równa się jedna czwarta. I teraz szybko proporcję rozwiązujemy sobie na krzyż, czyli osiem razy cztery, trzydzieści dwa i to się równa czternaście plus x. Oczywiście przenosimy sobie na jedną stronę liczby. trzydzieści dwa minus czternaście jest to osiemnaście, a więc x równa się osiemnaście. Zadanie piętnaste. Na rysunku przedstawiono trapez K L M N zbudowany z trzech jednakowych trójkątów prostokątnych o prostokątnych o długości trzy i cztery centymetra. I teraz mamy obliczyć pole trapezu K L M N oraz obwód tego trapezu z trzech jednakowych trójkątów. Czyli ten bok będzie wynosił trzy, ten będzie wynosił cztery. Skoro te trójkąty są jednakowe, czyli ten też będzie bok wynosił trzy, jest to trójkąt prostokątny, więc liczymy z Pitagorasa sobie odcinek L M, czyli trzy kwadrat plus cztery kwadrat równa się L M kwadrat, czyli dziewięć do kwadratu plus szesnaście do kwadratu to jest dwadzieścia pięć i pierwiastek z dwudziestu pięciu to pięć. I teraz pole trapezu. Pole trapezu liczymy jako sumę jego podstaw razy wysokość na dwa, czyli sześć razy trzy, czyli osiemnaście, osiemnaście razy cztery na dwa. I jest to trzydzieści sześć. Ewentualnie możemy sobie policzyć pole trójkąta, tak? Czyli skoro trójkąty są jednakowe, to mamy trzy razy cztery, podstawa razy wysokość, czyli dwanaście na dwa, czyli sześć, i sześć razy trzy, czyli osiemnaście. Czyli gdzieś się walnąłem z tym polem trapezu. Moment. sześć plus trzy to dziewięć. Oczywiście, że tak. dziewięć razy cztery. Mój błąd. Czyli pole wynosi osiemnaście. I jak widzicie w stresie, jak się człowiek śpieszy, to się łatwo pomylić. I obwód trapezu trzy plus pięć, piętnaście.
trzy plus pięć osiem, plus sześć czternaście i plus cztery osiemnaście. I sprawdzimy jeszcze raz na wszelki wypadek. cztery, trzy, trzy, dziesięć, piętnaście i trzy, osiemnaście. I mamy odpowiedź. Pierwsze zadanie otwarte. szesnaste. Do wykonania naszyjnika Hania przygotowała cztery kolary srebrne, osiem czerwonych i kilka zielonych. Następnie ze wszystkich przygotowanych zrobiła naszyjnik. Zielone korale stanowią dwadzieścia procent wszystkich korali w robionym naszyjniku. Hmm. Oblicz, ile zielonych korali jest w naszyjniku. Czyli mamy tak. cztery srebrne, osiem czerwonych i x zielonych. I wiemy, że x stanowi dwadzieścia procent wszystkich. Czyli pozostałe korale stanowią razem, których jest dwanaście, stanowią pozostałe osiemdziesiąt procent. No i teraz rozwiązujemy szybko proporcje. X razy osiemdziesiąt to jest osiemdziesiąt x i to się równa dwadzieścia razy dwanaście, a więc x równa się dwadzieścia razy dwanaście na osiemdziesiąt. Zera się uproszczą i mamy dwa razy dwanaście, czyli dwadzieścia cztery na osiem i to jest trzy, czyli są tylko trzy zielone korale. siedemnaste zadanie. Kierowca przyjechał ze stałą prędkością trasę o długości dwudziestu dwóch i pół kilometra od siódmej pięćdziesiąt do ósmej pięć. Oblicz, z jaką prędkością przejechał tę trasę. Wzór na prędkość to jest V równa się droga na czas, czyli prędkość równa się droga na czas. A więc tak. Jechał ze stałą prędkością, o którą nas pytają, czyli to zostaje. Trasa miała dwadzieścia dwa i pół kilometra i przejechał ją w jakim czasie? piętnastu minut. piętnaście, mamy wyrazić to w godzinach. piętnaście minut to jaka część godziny? Jest to jedna czwarta. A więc V równa się dwadzieścia dwa i pół pierwszych razy cztery pierwsze, tak? Ponieważ dzieląc przez ułamek mnożymy przez jego odwrotność. No i teraz dwadzieścia dwa i pół razy cztery. Jest to dziewięćdziesiąt. I dziewięćdziesiąt dzielone przez jeden jest to po prostu dziewięćdziesiąt.
Tak, oczywiście możemy dopisać jednostka kilometra na godzinę i pięknie napisać odpowiedź. Zadanie osiemnaste. Dany jest romb A B C D, obwód tego rombu jest równy pięćdziesiąt dwa centymetry, a przekątna A C ma długość dwadzieścia cztery. Oblicz długość przekątnej B D tego rombu. Zapisz obliczenia. Ok, co wiemy o obwodzie rombu? Że składa się z czterech jednakowych odcinków, tak? Wszystkie ramiona w rombie, wszystkie boki w rombie mają równą długość. A więc pięćdziesiąt dwa dzielone na cztery umożliwi nam to policzenie jednego boku. I pięćdziesiąt dwa dzielone na cztery jest to trzynaście. A więc jeden bok ma trzynaście, czyli A jest trzynaście. Oblicz długość przekątnej B D. Co wiemy o przekątnej w rombie? Przecinają się one w połowie swojej wysokości, w swojej, przepraszam, w przekątne przecinają się w połowie swojej długości i robią to pod kątem prostym. Tak, czyli powstaje nam trójkąt prostokątny, gdzie tutaj mamy połowę długości dłuższej prze, przy, prze, przekątnej dwadzieścia cztery, czyli dwanaście, natomiast tutaj mamy trzynaście. No i połowa krótszej przekątnej wynosi x. I z Pitagorasa liczymy sobie trzynaście kwadrat równa się x kwadrat dodać dwanaście kwadrat, sto sześćdziesiąt dziewięć, dwanaście kwadrat to jest sto czterdzieści cztery i przenoszę na drugą stronę, czyli minus sto czterdzieści cztery równa się x kwadrat i x kwadrat równa się dwadzieścia pięć, czyli x równa się pięć. Skoro połowa przekątnej B D równa się pięć, to przekątna B D cała równa się dziesięć. Oblicz długość przekątnej i zrobiliśmy całe zadanie. Świetnie. Na rysunku przedstawiono siatkę graniastosłupa prawidłowego czworokątnego oraz zapisano niektóre wymiary tej siatki. Oblicz objętość tego graniastosłupa. Ok. A więc mamy graniastosłup. Prawidłowy czworokątny to oznacza, że w podstawie jest kwadrat, czyli wszystkie jego boki są równej długości. A tutaj też mamy równe podstawy, krawędzie podstawy. Czyli czterdzieści osiem na trzy to jest szesnaście.
Mhm. I teraz skoro A jest szesnaście, tak, czyli tu jest szesnaście w ten fragment. Ja poprawię tą szesnastkę, bo wygląda bardzo nieładnie. I teraz tak, czterdzieści jeden i szesnaście. Musimy sobie obliczyć, ile wynosi wysokość tej bryły. Czyli czterdzieści jeden odjąć szesnaście. I to będzie, jak myślicie? dwadzieścia pięć. Dobrze. I teraz objętość bryły jest to pole podstawy razy wysokość. Czyli pole podstawy to kwadrat oboku A, gdzie A ma szesnaście, czyli szesnaście razy szesnaście i razy wysokość, która ma dwadzieścia pięć. No i liczymy dwadzieścia pięć razy szesnaście razy szesnaście i to się równa sześć, cztery, sześć tysięcy czterysta. I w jakiej jednostce to będzie? Oczywiście w centymetrach sześciennych, jak to objętość. Ok, i tak razem dotarliśmy do końca arkusza. Wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!